Witam was bardzo serdecznie, moi szanowni widzowie, z tej strony Dominator i zapraszam was do 15 odcinka. Tak, 15 odcineczka zagrajmy w Bellum Crucis Total War. Zajęliśmy Tolosę, zajęliśmy Clermont i ruszamy bezpośrednio ku Barcelonie. Ale czekajcie, czemu jeszcze nie idę na Barcelonę? Mogę od razu już bezpośrednio ruszyć. Że tak powiem, mam wojsko, dobre wojsko. Tolosa się nie zbuntuje, bo ich, że tak powiem, wymordowałem. W ogóle się nie buntuje. Ale i tak im prześlę jakieś dwa oddziały takie, żeby były. Tu, okej, fajnie. A, bo jeszcze idzie Filip Zdobywca. Aha, bo on miał zdobyć. To ty pójdziesz w takim razie w stronę Pampelony. O. Kurde, ciężki przeciwnik. Aczkolwiek myślę, że sami sobie dadzą radę. No, mieliśmy dużo lepsze wojska. Przed odsieczą i bardzo ładnie mój książę. O, sorry, nie wyłączyłem dźwięku z gry, w sensie nie zmniejszyłem. O, sorry, bardzo, bardzo was przepraszam. Nie chciałem. Dobra, nie szkodzi, bywa. Ty idziesz w stronę Pampeluny to prawdopodobnie nazwa jest. Ale nie jestem w pełni pewien, więc jeżeli coś jest nie tak, to nie krzyczcie, bo nie zawsze można być w 100% pewien tego, co się tam dzieje. I tak oto koniec w tej turze moich działań. Tutaj wszystko się rozwija i jest ok. W setnej turze, dokładnie w setnej 99, 101, kwestia tego, jak wyjdzie, postaram się wam pokazać, jak sobie poczynia komputer, jak wygląda mapa. Mapa tego wielkiego, średniowiecznego bellumowego, coś takiego świata. Wam to bardzo będę chciał pokazać i na pewno wam to pokażę, więc się nie martwię. Na szczęście Republika Pizy mnie nie zdradzi, mnie bardzo lubią, bardzo mnie szanują, tak samo jak mnie szanują Niemcy. I mam tutaj bardzo silny jakby trójkrzyżowy Unię, opartą o sojuszach, które, powiem, będą bardzo długo trwały i będą bardzo silne, gdyż jak na razie Niemcy oraz Piza będzie chciała walczyć o swoje interesy we Włoszech, a nie w Hiszpanii. I nie w Aragonii, mam taką nadzieję.
Dyplomatyczne wieści. Raport budowlany. Wieści rodowe, najlepiej rozwinięta frakcja, fajnie. Już jesteśmy trzeci w światowej sile. Czyli jesteśmy potentatami i jesteśmy bardzo silni. Graliśmy aż 3 bitwy przegraliśmy.
Ready and able.
Ale tylko 14 jednostek straciliśmy. Mamy aktualnie 22 obszary, czyli jeszcze sporo mamy zdobyć. Ale już widzicie, lecimy w stronę tego miasta, które będziemy, myślę, oblegać i uda nam się.
You have a message for my people?
Tam jest Portugalia, która... Jest Portugalia. Jest ok. Mamy prawo handlowe, ale wy jesteście sojuszem kalifatu. I sądzę, że to będzie mój kolejny przeciwnik w drodze ku chwale. W drodze ku zdobyciu. Zresztą widzimy już tu kalifat jest, więc...
Orders.
Więc kurde, ciężko, ciężkawo. Tutaj mi się coś rekrutowało, tak, 3 oddziały, więc stamtąd nie potrzebuję tyle wojsk.
Orders. As you wish.
Trochę was pozbieram z tych okolicznych wiosek. Takich dość niezniszczonych oddziałów. A te zniszczone oddziały, czyli ten oddział, ten oddział, ten oddział, ten oddział, ten oddział oraz ten oddział oraz ten oddział poproszę do przeszkolenia. Nie mogę, szkoda. W Bordeaux mogę coś zrekrutować. Nic specjalnego. Dobra, w takim razie tutaj tyle. Tutaj tyle. Tutaj jest mój generał, jeden jest, ok. Na razie tam armii nie potrzebuję. Mam taką nadzieję, że nic się złego nie wydarzy. I tyle. Go, go on, go, grow, grow, go, mój Filipu. Czyli jeżeli zajmiemy Barcelonę, będziemy mogli spokojnie rozwijać się w dalszym ekspansji. Jestem ekskomunikowany aktualnie, bo mój papież mnie zdradził. Lecz sądzę, że to nie jest problem, bo on jest przeciętny. Nie może papież rywalizować z Cesarstwem Rzymskim i wielkim państwem francuskim, czy jak się tam możemy nazwać, Francją. Ja się nazywam tutaj naprawdę Wielkim Królestwem Francuskim, tak się nazwę. Bo jest naprawdę, jesteśmy wielcy, jesteśmy potężni, mamy wspaniałych dowódców, wspaniałych generałów, wspaniałe wojska oraz wspaniałych ludzi, którzy mieszkają w naszym pięknym kraju.
We attack!
Teologicznej chuj dupa. Idziemy zabijać.
Widzicie, już jest tutaj kalifat Almohadów, który będzie nas naprawdę gnębił. Królestwo Gruzji z sułtanatem Rumu. Okej, już jest ta tura, w której kalifat nadchodzi, w której kalifat jest bardzo bliski naszych terytoriów, więc musimy, że tak powiem, przemieścić trochę nasze oddziały. Chociaż Toledo się trzyma, to Castilla... A nie, to inna frakcja, sorry.
As you wish.
Tak, inna frakcja, zgadza się. Tutaj poproszę... Nie, nie, nie. Poproszę do zadowolenia oraz rekrutujemy wojska, nie możemy, szkoda. Uuu, bo wojna nadchodzi. Nadchodzi wielka wojna. Kopalnia. O, już nie mam kasy. Spoko. Nie chciałem tak, żeby wyszło. Tutaj możemy to zdobyć, czy nie?
Seigneur, we have claimed this day.
Nie wiem. Chciałbym już mieć to, bo dużo nam to da.
Glorious conquest. Ready and able.
Zobaczcie. Dobra, nie duże straty.
Vigilant watch here.
Król nie dość, że zginął. Zrobimy rzeź oraz zrobimy tutaj tą wieżyczkę. Strażnicę, czy jak to ktoś tam woli nazywać. O, fajnie, naprawimy to i jest ok. Nie ma nic tu pobudowane. Naprawdę biedne miasto, chociaż 1000 dochodu daje.
Ready and able.
Ale powiem wam, że to nie jest wiele. To jest fajne wino, tutaj też jest fajne miasto. Też będziemy starali się zdobywać, więc dlatego poproszę tego generała o przemieszczenie się do Tolosy. I miejmy turę. Kalifat Almohadów na nas ruszy i to jest stuprocentowo pewne. Aktualnie posiada prawdopodobnie Kastylia jest pod protektoratem kalifatu. Portugalia ma sojusz z kalifatem i tak naprawdę już, jakby to powiedzieć, cała Hiszpania kieruje się tym, że jest pod wpływem muzułmanów, Saracenów, których będziemy musieli wybić i wymordować. Tu jest, powiem, spoko prowincji, w miarę dużo prowincji i to będzie też bardzo ciężka wojna, gdyż to będzie na trzy frakcje, czyli Portugalię, Kastylię oraz kalifat, który sam w sobie jest w stanie mi się przeciwstawić, a z sojusznikami jest dużo, dużo silniejszy. Ale ja się tak łatwo nie poddam i na pewno ich rozgromię. Tutaj też poproszę do zadowolenia to. Raport z budowy, wieści rodowe. Dobra, bo nie mamy wojska. Nie mamy wojska, więc musimy stąd rekrutować aż wojsko. Chociaż mógłbym zrobić strzelnicę. Nie klikam tak, bo to się psuje. Ale nie. Dobra. Zrobię jakieś kolejki i ich powysyłam zaraz.
Mon roi. By your will.
Wy jak zawsze się buntujecie.
Ready and able.
A, macie karczmę.
Oui, Seigneur.
To spoko.
Closing to engage.
W Jorku coś zbudujmy, molo.
Seigneur. Besieging.
Coś tam czasem tak rzucę i coś wybuduję tak w jakimś którymś tam mieście, żeby się jakoś tam ciągle rozwijało, żeby to nie stało w tak strasznie dennym i niespokojnym miejscu. Okej, król Anglii Filip Zdobywca prawdopodobnie zdobędzie Barcelonę. Chociaż powiem wam, że oddziały tutaj ma już bardzo, bardzo silne. Potrzebuję trochę porekrutować nam księży.
Scouting the area.
Tutaj. Nie mogę tutaj księża. Też nie mogę. Też nie mogę. Nigdzie tu nie mogę księży. Potrzebni mi będą. To jest fort.
Salam alaikum. I do not seek trouble, Sadiq.
Cezar de Barcelona. Dobry dowódca. Ale jest odcięty. Więc trochę lipa. A ci macie jakieś wielkie armie? Nie, nic nie widzę. Tahar skąpy ma takich, że tak powiem, przeciętniaków. To w takim razie mińmy turę. Mogę zabić tą wiedźmę, bo wiedźma zatruwa życie. Niszczy życie.
I come as a peaceful emissary, Lord. No matter my
Mam nadzieję, że Genua dużo uprzykrzy życia Niemcom. Ale Niemcy raczej na mnie nie pójdą, nie zdradzą mnie w tym momencie. Bo jeżeli to by się stało, to takie miasta jak Gant, jak Reims, jak Dijon, Paryż, które są naprawdę wielkimi i silnymi twierdzami oraz wielkimi miastami, które przynoszą mi duże dochody, mogłyby zostać narażone na niebezpieczeństwo. Przykro mi, nie mogę tego zrobić. Nie mogę, jestem zobowiązany zdobyć Barcelonę. Jeżeli już zdobędę Barcelonę, mógłbym was zostawić w świętym spokoju, ale i tak za chwilę dojdzie do was kalifat Almohadów, który was zjedzie, zniszczy i was wymorduje.
Ready and able. The honor of France, we will attack.
Aha, niech spierdziela. Frakcja zniszczona, Królestwo Węgier, wow! Święte Cesarstwo Rzymskie.
We are triumphant.
Warwy sojusz, pół, źle.
Glory to Praise the Oriflamme.
Źle.
France is victorious.
Źle się dzieje, źle się dzieje w kraju.
Zapiszę, bo jeżeli nie wygram, to będę musiał dalej oblegać. Ale powinien zdobyć. No lajcie.
And able.
Ja się przejąłem, ale nie, no mamy Barcelonę.
Oui, seigneur.
Przykro mi, ale muszę was mordować, gdyż będziecie mi się potem buntować.
Ready and able.
I nie chciałbym bardzo tego.
Setting a vigilant watch.
Wielki wódz, prawy rycerz, świetny dowódca, ale jakoś skrypnie zadziałał i nie za wiele możesz zrobić.
Orders.
Ale z tego weźmiemy generała. Weźmiemy mu trochę armii. I pójdziemy w stronę Saragossy.
Our men are exhausted, seigneur.
Też tutaj muszę zrobić wieżyczki. Muszę, bo w razie zdrady muszę być gotowy.
Seigneur,
Muszę widzieć, co się dzieje wkoło mnie.
Today's march ends.
To jest bardzo istotne.
Orders.
W takim razie tak, tu się zrekrutowały wojska. O, aż złoty. Porównajmy sobie złoty. 10, 13. 7, 13. To jest duża różnica. Czasami żałuję, że nie dbam o interes, czyli nie dbam o to, żeby oni się dorekrutowywali, tylko po prostu rzucam ich tak sobie, żeby sobie się łączyli i potem ginęli. Chociaż zawsze dostałem jakieś tutaj zaangażowanie i wszystko. To naprawdę jest tego szkoda, że robię coś takiego.
Softly, seigneur.
No, lecz czasem, no, bywa. W Gant poproszę nabrzeże kupieckie, a w Reims poproszę drogi. Tak, fajnie. Zajebiście. Lecimy na Saragossę.
Need someone removed.
Lecimy na Saragossę. Potem będziemy chcieli prowadzić dalszą ekspansję.
God's servant.
No i już tutaj jest pełna wioska kalifatu, ale naprawdę te oddziały jego są tak przeciętne, że po prostu żal. I niech takie zostaną. Niech takie zostaną jak najdłużej, jak najlepiej. Będę się z tego powodu bardzo cieszył. A ty masz jakiś młody jesteś? Nie jesteś stary jak pies. Naprawdę nie mam w ogóle jakiegoś ciekawego... A, czekaj, tutaj był ksiądz. Bo nie, zabójca tu był. A co z ksiądz? Gdzie jest mój ksiądz? Przecież rekrutowałem księdza. A, dobra, rekrutuję się. Nie krzycz na nich. Nie krzycz. W kupców już nie inwestuję, bo wiem, że kupcy mi jako Francji coś się w ogóle nie opłacają. Nie wiem czemu, nie wiem dlaczego, ale po prostu nie idą mi kupcy w coś w ogóle, jakoś nie mam siły kupieckiej. To jest naprawdę wkurzające, bo mając 20-30 tysięcy dochodu mógłbym robić wielkie rzeczy, a mam zaledwie 1000 czy 2000. To jest upierdliwe, słabe i niesprawiedliwe.
Dlatego zdobędę większe tereny i będę jeszcze bardziej bogaty. Oj, Niemcy są zbyt silne. Nie pozwoliłem na to, by Niemcy stali się moim wrzodem na dupie w razie wojny. Póki mnie wielce lubią, jestem spokojny. I znowu mi się zatrzymało nagrywanie i boję się, że coś może być spieprzone.
We will.
Ojej.
Oui, Seigneur. Besieging Francis.
Miałem pauzę w nagrywaniu, ale czemu?
Joining forces, Seigneur.
A ja wiem czemu.
Mon roi.
Może nie będzie tak źle. Nie, nie sądzicie?
Combining your forces, Seigneur.
Nowy kardynał. Ale poproszę, zabijmy tego papieża. A nie, bo mi tam zginął. To nie. Z Bordeaux i idź mi nawracaj tutaj, żeby wszędzie był katolicyzm w dobrym stanie, bo no już widzicie, już tam słabnie.
To battle it is then, mon roi. Roi. The siege goes as planned, Seigneur. Mon roi.
Ale ja mam taką ochotę.
Joining forces, Seigneur.
Po prostu chcę, żeby ten generał też dostał jakiegoś boosta. I żeby mieć w razie czego więcej generałów. To, że coś potrafią. Bo tu ma dobre oddziały. Więc lepiej wyślę mu jeszcze tego. Prostuj się. Super. A, Boże, kikło mi się źle. Dobra. A dam ci jeszcze łucznika. Dobra. Fajnie. Chciałbym w ogóle zobaczyć mapę. Myślę, że po prostu mam chęć zobaczyć tą mapę i sorry, że to jest turę wcześniej. Wiem, że się nie powinno patrzeć na mapę, ale zbyt wiele się dzieje i chciałbym o kurwa. Zbyt wiele się <laughs> dzieje i chciałbym zobaczyć, co się stało. Tak, my na południu mamy, zwykłe, proste siły wojsk kastylijskich, aczkolwiek kalifat Almohadów jest tutaj, ile to jest prowincji? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 1, 2 na 3 na 4 na, no to już będziemy po zdobyciu całej Hiszpanii, wygramy tą kampanię. Ale zobaczmy sobie, jak tutaj ściskają się Wenecjanie, którzy mają problemy. Niemcy są tak rozległe, że wow, wow. Aż po Roskilde. Niesamowite, aż oni są silni. Polska rozwinęła się na Halicz i, że tak powiem, wbiła się w Węgrów i zrobiła rozbiór Węgier włącznie z Niemcami oraz Chanatem Połowców. Wow. A zobaczcie sobie na Gruzję. Gruzja ma Olesę. Gruzja ma Tumarak, Sokhumi.
Naprawdę to, co się tu dzieje, to przechodzi ludzkie pojęcie. Cesarstwo Bizantyjskie upada. Wow. Wow, naprawdę wiele się wydarzyło i powiem wam, że bardzo wiele się wydarzyło. Że pierwszy raz mam tak, że Cesarstwo Niemieckie jest tak silne, ale księstwo także włodzimierskie też ma niesamowite tereny. Moskwę, Smoleńsk, Połock, Turów, Wilno aż. Tutaj będzie wojna prawdopodobnie. Ale Polska szaleje. Ale oni nie rozbudowywują miast, mają dalej zwykłe frakcje, mają zwykłe budynki, może dopiero na wyższej trudności wersji się rozbudowywują może. Piza naprawdę ma jedną prowincję i słaba jest. Nie dwa, bo jeszcze tu ma. No. My sobie pójdziemy dalej i będziemy kontynuować ekspansję. Chciałem pokazać mapę i, że tak powiem, wyklarowały się główne frakcje, czyli Francja, Niemcy, Księstwo Włodzimierskie, Turcy oraz Chanat, no nie Chanat, to tyle, że tak powiem, z takich wielce silnych. Królestwo Jerozolimskie też się tutaj trzyma, wiele tur, co by można było powiedzieć, że rzadko to się zdarza, więc naprawdę wydarzyło się znowu co innego, znowu mapa jest inna i to jest zajebiste. Dopiero kolejny spogląd mapy będzie dopiero przed samym końcem mojej rozgrywki, dlatego żegnam się tutaj z wami, do zobaczenia.